Cześć! Ponieważ w branży trzody chlewnej bardzo dużo się dzieje w ostatnim czasie, więc postanowiliśmy dla Was zbierać najważniejsze informacje z ostatnich trzydziestu dni. Po pierwsze, projekt rozporządzenia Parlamentu Europejskiego w sprawie ochrony zwierząt podczas transportu. Projekt rozporządzenia dotyczy poprawy warunków transportu zwierząt w Unii Europejskiej, w szczególności ograniczenia czasu transportu, lepszego monitorowania warunków oraz wprowadzenia standardów dotyczących temperatury, przestrzeni i dostępności wody. Istotne zmiany mogą wpłynąć na polskich hodowców, z-, zwłaszcza w zakresie eksportu żywych zwierząt do innych krajów Unii Europejskiej oraz poza jej granice. Obecnie trwają konsultacje, które wzbudzają wiele emocji wśród hodowców i organizacji prozwierzęcych. Będziemy na bieżąco śledzić, co dzieje się z tą ustawą. Drugi punkt. Światowy Dzień Mięsa. Ustanowienie szóstego czerwca jako Światowego Dnia Mięsa ma na celu promocję mięsa jako ważnego składnika zrównoważonej diety. Podczas Kongresu Dnia Mięsa w Warszawie dyskutowano o wyzwaniach i przyszłości branży mięsnej, w tym wpływie zmian klimatycznych, debatach o zrównoważonym rolnictwie oraz mitycznym zastąpieniu mięsa alternatywami. Trzecie, choroba Aujeszkyego to wirusowa choroba świń, której Polska skutecznie się pozbyła dzięki programowi rozpoczętemu w dwa tysiące ósmym roku. Niemcy obecnie borykają się z rosnącą liczbą ognisk, co może wpłynąć na handel międzynarodowy, w tym potencjalnie na relacje z Polską w zakresie eksportu trzody chlewnej. Polska jako kraj wolny od choroby Aujeszkyego od czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ma szansę na rozwój eksportu i poprawę wizerunku swojej branży mięsnej. Po czwarte, światowa produkcja wieprzowiny. Nieznaczny spadek produkcji wieprzowiny na świecie wynika z kombinacji czynników takich jak A S F, zmiany klimatyczne, presja regulacyjna oraz spadek konsumpcji w niektórych regionach. Kraje azjatyckie, w tym Chiny, wciąż dominują w produkcji, ale Europa i Stany Zjednoczone odnotowały stabilizację lub niewielki spadek. Piąty punkt to platforma European Livestock Voice. Polska wersja platformy Meet the Facts ma na celu ochronę interesów hodowców i przywrócenie równowagi w debacie o rolnictwie.
Platforma dostarcza naukowe i praktyczne dane, które obalają mity dotyczące hodowli zwierząt, takie jak wpływ emisji gazów cieplarnianych czy zarzuty dotyczące warunków życia zwierząt. Punkt szósty, czyli pogłowie według agencji. Spadek liczby gospodarstw trzodowych w Polsce jest wyraźnym trendem. Każdego dnia ubywa ich średnio dwanaście. Na koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pogłowie świń wyniosło około dziewięć milionów sto tysięcy sztuk, co wskazuje na dalsze problemy w branży. Przyczyną spadku są głównie niskie opłacalności produkcji, rosnące koszty paszy i energii oraz konkurencja z importem. Siódme. Negocjacje Unii Europejskiej z krajami Mercosur. Umowa handlowa z krajami Mercosur, czyli Brazylia, Argentyna, Paragwaj i Urugwaj, budzi kontrowersje, zwłaszcza w sektorze rolnym. Hodowcy obawiają się, że import tańszego mięsa z Ameryki Południowej może ograniczyć ceny na, na europejskim rynku, zagrażając lokalnym producentom. Strony próbują osiągnąć kompromis, ale opór ze strony krajów członkowskich Unii Europejskiej, w tym Francji i Polski, jest silny. Fuzja firm Danish Genetics i Hendrix Genetics to strategiczna decyzja mająca na celu poprawę efektywności hodowli trzody chlewnej na całym świecie. Fuzja ma na celu wykorzystanie mocnych stron obu firm w zakresie genetyki i innowacyjnych technologii, aby przyspieszyć postęp hodowlany. Ceny tuczników, warchlaków i zbóż. Jeśli chodzi o tuczniki, to ceny w Polsce nadal utrzymują się na poziomie poniżej opłacalności, co prowadzi do rezygnacji wielu hodowców. Średnia cena w listopadzie to około sześć złotych za kilogram wagi żywej. Rolnicy w strefie czerwonej sprzedają tuczniki do dwudziestu groszy taniej niż rolnicy z pozostałych stref. Grudzień nie zapowiada się lepiej z uwagi na ograniczoną ilość dni ubojowych spowodowanych przerwą świąteczną. Jeśli chodzi o cenę warchlaków, to cena importowanych trzydziestokilogramowych warchlaków na koniec listopada kształtowała się na poziomie trzysta sześćdziesiąt złotych. Po okresie obniżek w ostatnich dniach zauważa się delikatną korektę do góry. Natomiast za polskiego warchlaka w tej samej wadze można przyjąć około dwadzieścia złotych taniej. Jeśli chodzi o rynek zbóż, to na rynku brakuje jęczmienia i pszenżyta. Ceny zbóż pozostają niestabilne, co dodatkowo wpływa na rentowność hodowli. Obecnie trendy wskazują na wzrost kosztów paszy. To by było na tyle, jeśli chodzi o newsy z ostatniego okresu. Jeśli taka forma Wam odpowiada, dajcie znać, dodając swoje komentarze. Do zobaczenia, cześć!